Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Czekałem, czekałem i się doczekałem. Moi drodzy, wziąłem udział w pewnej kampanii na pewnym portalu i wreszcie nadszedł czas realizacji, że tak powiem, zamówień związanych z kampanią. I strasznie mnie to cieszy, bo szczerze mówiąc nie mogłem się doczekać, kiedy to wyjdzie. Zapakowane wydaje się być solidnie. Zobaczymy jak z zawartością, bo zawartość trochę, jak widzicie, dostała, ale może nie będzie źle. W każdym razie, no, paczka czekała chyba z 3 tygodnie, żeby ją rozpakować. Jeszcze zaraz, czy to się wysuwa jakoś? O tak, wysuwa się. Wysuwa się i wylatuje coś, już widzę. Wylatuje zawartość. Ha. Dobra, moi drodzy, wyjmiemy całą zawartość. Całą zawartość i sobie o niej porozmawiamy. Tu jeszcze jakieś... Dobra. To jest chyba wszystko. To idzie na bok. Lecimy. Moi drodzy, pierwsze co to kalendarz 365 dni z Amigą. Szkoda, że troszkę dostał, ale to mówię, może się czepiam. W każdym razie screeny z grafik, z Amigi, mówi mi Cannon Fodder. Dobra. Więc bardzo ładny kalendarz. Położymy sobie go z boku. Tu mamy, moi drodzy, Franco. <laughs> Komiks Franco. Bardzo, bardzo krótki, ciutki komiks, ale uważam, że musi być. Tutaj mamy co? Mamy naklejki Amiga Pixel, dobrze. I mamy jakieś, co to jest? Jakiś, poczekajcie, w tubie. O kurcze. No to w antyramę. W antyramę i na ścianę. Ładne to, nadruk na płótnie. Ładne to. Kurde, ale się cieszę. Ładne to, nawet nie wiedziałem, wiecie to, bo to, no, wsparłem tą kampanię. Pomyślałem sobie, a fajnie by było. Kurde, ale tu jest bajerów, dobra. Aha, tu jest jeszcze co? Koszulki. To są jeszcze koszulki, moi drodzy, z logiem Amigi. Koszulka, dobra. Lecimy, bo tu jest dużo dobroci. Tu jest dużo dobroci. Więc patrzymy. Patrzymy, co tu jest.
Amiga Impressions, Aceman, Mr. Root, Scorpic, Skip, Voyager i XTD. Moi drodzy, proszę bardzo, płytka z muzyką. Lecimy. Co tu jeszcze jest? Amiga Forever, naklejka. Ok. Dobra. Tu mamy co? Przypinkę z Cannon Fodder. Dobra. Tu mamy przypinkę z logiem Amigi. Teraz wyostrzyło się, wyostrzyło. Fajnie, zajeżyście. Patrzymy dalej. Pocztówki. Pocztówki, moi drodzy. Zaraz to chyba tak powinno być, tak. Pocztówki. Cały komplet pocztówek amigowych. Kto kojarzy tą grę? Chyba Syndicate, o ile się nie mylę. Więc cały pakiet pocztówek amigowych ekstra. Chyba mięsko, dochodzimy do mięska chyba, moi drodzy. Żebym tego nie przeciął. Oj, kurczę, żeby nie poleciało nic tutaj, bo to nie są tanie rzeczy. Dobra. Wyjmiemy wszystko. Ok. Moi drodzy, podkładka pod szczura. Podkładka pod mychę. Z tworzywa. Ekstra. Ekstra rzecz. Drugi raz komiks Franco, bo moi drodzy, tak się składa, że chyba z tego, co się nie mylę, to a już nie pamiętam, chyba dwa razy wsparłem tą kampanię. Historia Amigi Pixel po pikselu. To tylko pokażę Lionheart dla przykładu. Airball. Dla przykładu pokażę tylko po prostu kilka stron, żeby nie psuć smaczku, ale wydanie jest ekstra. I tu jest tył. Wydanie książki ekstra. Dobra, lecimy dalej. Mamy Action Replay, 10 lat Pixel Heaven. To będzie ciekawe. 10 oszlifowanych diamentów z Amigi. To będzie ciekawe. Ten temat sobie omówimy w osobnym filmie. Mamy Commodore i Amiga. Nie wiem, czy to jest specjalny numer, wydanie specjalne. Historia Amigi, no tak, czyli to jest numer specjalny. Tutaj mamy Amigę w pikselu, proszę. Amigę w pikselu. KDP64 scenariusz Śledziu i Commodore, koncern technologii, katalog produktowy. Czyli to będą te... Zaraz. Zaraz, czy tu będą... A, no właśnie, tak, specyfikacje. Okej. To jest reprodukcja. To jest reprodukcja. Super, super reprodukcja z takimi informacjami. Szczerze mówiąc, to ja już nie pamiętam, czy miały tu być dwa egzemplarze białe, jest niebieski. Jakoś tam się nie obrażam za specjalnie, mnie to bardzo cieszy. Historia Amigi Pixel po Pixelu. Mega, mega jestem mega zadowolony. Tu to wszystko się rozjechało, nie widać. Oj, tu jest jeszcze Franco, tu jest jeszcze koszulka. Także według mnie, no i oczywiście kalendarzyk, według mnie, moi drodzy, zawartość godna jak najbardziej tej wsparcia tej kampanii. Kurczę, powiedzcie mi, co o tym myślicie, może macie. Ja dzisiaj wieczorem będę tą knigę i tą zawartość merytoryczną przeglądał, bo strasznie mnie ciekawi, ta książka zwłaszcza, ale te wszystkie dodatki też powiem Wam szczerze, że poligrafia, kurczę, no nie dają sobie dmuchać w kaszę. Naprawdę zrobili kawał dobrej roboty. Strasznie mnie to ciekawi. Tamta action i tak dalej, ten action replay i oj, poleciałoby. I te rzeczy dalej. Więc moi drodzy, powiedzcie mi, co o tym sądzicie. Może chcecie jakiś odcinek, żeby przejrzeć coś z tego. Dajcie znać. Wracam następnym razem. Taki szybki filmik, bo po prostu musiałem to pokazać, bo strasznie mi się to podoba. Strasznie mi się podoba to wydanie i nie mogłem się doczekać, żeby to rozpakować, a swoje musiało odczekać. Więc duża zawartość, bardzo fajna kampania. I tyle ode mnie. Mówił Kusok My Retro Hobby. Trzymajcie się. Pa, pa, cześć, hej.